Jak to można zarobić?
Jak jechaliście na Little Seoul, to do was strzelali?
Proszę, tu dowód.
Tak.
Neguję, natomiast strzelili do siebie.
Tu legi legitymacja tego, pracownicza.
Tam były cztery samochody, z czego jeden to było szare L S zarejestrowane na pana Andrew
Jak mogę się przyczepić, to czcionka
I
Amarena.
urodzenia jest jakaś inna.
legitymacja, i teraz uwaga, i teraz uwaga, bo mam asa w rękawie, mam też kod dostępu do kasyna pracowniczy, żeby móc normalnie wejść, proszę, kładę na
Żółto-czarny Ular, jakieś czerwone Porsche, no i czwartego nie zanotowałem.
To wie pan, to wpuść, ja to po, ja posprzątam.
podłodze. Y, tylko
sto czternaście wycofaliśmy
Bo się tym nie zajmuję.
pracownicy mają takie kody dostępu, aby mogli sobie wejść od
związaną liczbę pojazdów, a
Ale on się tym
każdej
później bez
zajmuje.
strony, również
względu na to.
Czcionki się różnią.
Eee,
On
pracowniczym wejściem.
czy...
sprząta, sprząta.
Moment!
Jeżeli posiadacie
Panie pastorze, ja ten numer
Proszę bardzo.
rejestrator, podpiszcie, że uczestniczył pojazd w strzelaninie.
też mam pana zapisany.
Rozumiem.
Potwierdzam
No, no to...
No i co?
Dziękuję, wracam na Pejkas.
To jest numer ogólny, uniwersalny.
Ale no właśnie Dia mi go podał. Powiedział, że będę chciał coś od pana, to, to mam zapisać ten numer.
Dia? Nie znam. Nie znam Dii.
No, panie pastorze!
Nie. Pa- numer pastora?
Panie pastorze!
Numer pastora jest na Twitterze, jakiś dziewięć osiem coś tam.
A, a ściągnie pan ten, ten kask, ten hełm. Prosiłem pana.
No.
O.
Słucham.